Szkolenia w erze cyfryzacji to nie moda. To konieczność. Cyfrowa transformacja zmienia sposób, w jaki pracujemy, ale też to, jak się uczymy. Współczesne szkolenia muszą być elastyczne, dostępne i dopasowane do realiów rynku. Edukacja zawodowa przechodzi rewolucję. Zamiast sali wykładowej platforma e-learningowa. Zamiast kartki i długopisu interaktywne aplikacje i symulacje trzy D. Nowoczesne narzędzia pozwalają uczyć się z każdego miejsca, o każdej porze, we własnym tempie. To właśnie one zwiększają skuteczność, bo odpowiadają na indywidualne potrzeby uczestników. Dziś mamy dostęp do zaawansowanych technologii, analizy danych, automatyzacji, sztucznej inteligencji, a nawet rozszerzonej rzeczywistości. Dzięki nim możemy projektować szkolenia, które są nie tylko efektywne, ale też angażujące. Wirtualne symulacje pozwalają ćwiczyć umiejętności w bezpiecznym, cyfrowym środowisku, zanim zastosujesz je w prawdziwym świecie. To ogromna zmiana. Ale technologia to tylko narzędzie. Liczy się to, jak z niej korzystamy. Dlatego szkolenie musi być nie tylko cyfrowe, ale przede wszystkim dobrze zaprojektowane. Zaczynamy od zrozumienia potrzeb organizacji. Diagnozujemy, projektujemy, wdrażamy, monitorujemy. Bo skuteczne szkolenie to nie zbiór slajdów. To realna odpowiedź na wyzwania firmy. Zespół Anny Zielińskiej to połączenie praktyków, wykładowców i trenerów. Od ponad piętnastu lat łączymy teorię z praktyką. Nasze programy pomagają firmom rozwijać się, unikać kosztownych błędów i wdrażać zmiany w zgodzie z potrzebami rynku. Szkolenia przyszłości to spersonalizowana ścieżka nauki, elastyczny dostęp, narzędzia cyfrowe, które wspierają rozwój, praktyka, która działa tu i teraz. Cyfryzacja to szansa. Dla firm, dla zespołów, dla każdego pracownika. Zrób krok w przyszłość. Wybierz szkolenie, które zmienia. Na lepsze.